Cześć kochani, przychodzę do Was z takim odcinkiem, ponieważ o niego prosiliście, żebym Wam powiedziała, jak wygląda przygotowanie do lotu samolotem z psem, jeśli chcemy podróżować właśnie gdzieś za granicę, no czy niekoniecznie za granicę, ale właśnie samolotem, zabierając ze sobą swoje zwierzątko. Postanowiłam, że nagram Wam taki odcinek, na, trochę na niego <laughs> czekaliście, ale ostatnio rzeczywiście u mnie z czasem to tak średnio, w związku z tym wreszcie się zebrałam i teraz nagrywam Wam ten odcinek. Myślę, że czas jest taki przedwakacyjny, to akurat jak ktoś będzie chciał podróżować, no to pozna już moje takie tutaj, wiecie, doświadczenia, jakie mam. Mój piesek był już, w, już kilka razy podróżował samolotem, w związku z tym no jakieś tam doświadczenia swoje już mam i mogę się z Wami tymi doświadczeniami właśnie teraz podzielić. Moi drodzy, otóż po pierwsze, pierwsza, pierwsza sprawa w ogóle taka najważniejsza to takie, taki czas przygotowania do tego, zanim w ogóle wyruszymy w podróż. To po pierwsze, że musimy sobie uświadomić, że nie wszystkie linie chcą zabierać zwierzęta. Na pewno takie linie tanie typu Ryanair nigdy zwierząt nie zabierają. Linie Ryanair mają nawet problem czasem też z psami przewodnikami, więc tutaj też trzeba sobie jakby z nimi uzgadniać, czy oni wezmą psa przewodnika, czy nie wezmą. No niby nie powinni, bo wiecie, bo tak naprawdę pies przewodnik może zawsze lecieć i zawsze z nami być, ale no jednak trzeba to uzgadniać sobie już z konkretną linią, którą chcemy polecieć. Czyli tak naprawdę patrząc na to, kiedy nie mamy psa przewodnika, Ryanair to jest jeden z przykładów, pewnie są jeszcze jakieś inne linie tanie, nie wszystkie znam, ale na pewno wiem, że Ryanair zwierząt, zwierzątek nie zabiera. Więc jeśli chcemy lecieć tanio, to na pewno bez naszego pupilka. Jeśli chcemy lecieć z, z naszym pupilem, musimy no niestety zapłacić trochę więcej. Więc dla nas to po pierwsze był taki właśnie szok. Jak zaczęliśmy w ogóle myśleć o tym, no to zobaczyliśmy, że tak, tak właśnie to jest, że no niestety nie możemy sobie pozwolić na to, żeby polecieć tanimi liniami, no bo wtedy nie możemy zabrać naszego psa. Kiedy chcemy zabrać naszego psa, nie mamy możliwości zostawienia go z kimś, no to albo po prostu chcemy z nim być i spędzić czas, no to niestety po prostu musimy zapłacić za taki lot więcej pieniążków. Kolejna sprawa, to jak już mamy wybrane te linie, to musimy się y, oczywiście przygotować, jeśli chodzi tutaj o taką y, stronę jakby nazwijmy to zdrowotną naszego psa i tych wszystkich dokumentów, które są potrzebne do tego, żebyśmy mogli z takim pieskiem y, czy w ogóle zwierzakiem wylecieć. Pierwsza sprawa, idziemy do weterynarza, tam u tego weterynarza po pierwsze musi nam sprawdzić weterynarz stan naszego zdrowia naszego psa, Po drugie, no, no, no właśnie musi być bardzo ważna sprawa, taka chyba najważniejsza, to, że musi być aktualne szczepienie naszego psa przeciw wściekliźnie, to musi być wbite w książeczkę, pies musi mieć swoją książeczkę aktualną o stanie zdrowia i właśnie o aktualnym szczepieniu, a także musi mieć mikrochipa, dzięki któremu potem na lotnisku pies może być, no i nie tylko na lotnisku, ale na lotnisku może być sprawdzony, że to nasz pies, że to my jesteśmy jego właścicielami, ponieważ taki mikrochip wyświetla swój specjalny, ma swój specjalny numer i tam się gdzieś tam ten numer im wyświetla, więc oni mogą to sprawdzić, że to jest konkretnie nasze zwierzę. No a też jakby gdzieś zaginął, no to to też jest wskazówka dla kogoś, kto znajdzie takie zwierzątko i będzie chciał oddać, no to to też jest wskazówka, że może to zrobić właśnie dzięki temu mikrochipowi. Więc taki mikrochip to jest kolejna sprawa, aktualna książeczka szczepień. No i na podstawie tego właśnie, co powiedziałam, wyrabiane jest naszemu zwierzę-, nasze zwierzątko ma wyrabio-, wyrobiony paszport. No to jest takie ciekawe, że my ludzie teraz już nie <laughs> musimy mieć do wielu państw paszportów, a nasze zwierzęta paszporty posiadają. Więc jeżeli mamy już paszport, mamy te wszystkie wypisane dokumenty, to jesteśmy właściwie już jeśli chodzi o dokumenty przygotowani. Musimy też wiedzieć to, znaczy jakby to jest takie ważne, ważna informacja, że większość już gabinetów takich weterynaryjnych już takie usługi oczywiście, takie usługi dla nas świadczy. No są takie jeszcze pewnie gabinety, które niekoniecznie. Trzeba zawsze o to pytać, jak y, idziecie do weterynarza, to zapytać po prostu należy, czy y, taka usługa jest, y, no bo może tak się zdarzyć, że no nie wypisują paszportów. Ale myślę, że teraz już w ogóle większość jednak, y, tak już są czasy, że większość naszych, większość tych gabinetów, do których y, chcielibyśmy pójść, no raczej takie usługi już ma. Kolejna sprawa to, moi drodzy, zakup transportera, ponieważ kiedy już wiemy, że jakaś linia zabiera zwierzątko, to musimy się zastanowić nad tym, jak to zwierzątko poleci. I tutaj wszystko zależy od tego, do, jaka, jaka jest waga naszego zwierzęcia. Jeżeli mamy duże zwierzę, to oczywiście to zwierzę leci w luku bagażowym. Tam już tak się bardzo na tym nie znam i nie chcę tego tutaj, nie, nie chcę tutaj się wypowiadać, bo wiecie, ja nie mam takiego dużego psa, ale taki mały pies, jakiego ja mam, leci oczywiście nie w luku bagażowym, a leci razem z nami na pokładzie samolotu. Z tym, że żeby mógł polecieć, musi być w specjalnym transporterze. Dlaczego specjalnym? Ano dlatego, że każde linie mają swój, swój taki, wiecie, swoje wymiary tego transportera, których nie można przekroczyć.
No ale też wiecie, też ten transporter musi być taki, żeby naszemu zwierząt, na, na, naszemu pupilowi było w tym transporterze też wygodnie. Więc przede wszystkim sprawdzamy sobie na stronie danego, najczęściej wiecie, to jest tak, że, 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 że te wymiary są już takie standardowe i powiedzmy, że większość przewoźników ma takie same, ale warto to zawsze sobie sprawdzić na konkretnej stronie tego konkretnego przewodnika, którym chcecie, z którym chcecie polecieć. Tam są wymiary podane i taką torbę, taki transporter należy zakupić. Może to być transporter taki, wiecie, miękki, taka miękka torba, a może to być oczywiście taki transporter jakiś taki bardziej jak klatka, no, no to już jakby od każdego zależy. My kupiliśmy taki, jak Wam kiedyś pokazywałam. Konkretnie to jest coś takiego, ja Wam teraz to pokażę. Wygląda to tak. Jest to miękkie, ponieważ to, to całe tutaj jest miękkie, to w ogóle można też składać, to jest też bardzo duży plus. To się oczywiście tutaj zamyka, więc tak naprawdę cała, cała ta torba jest po prostu zamknięta. Co jest oczywiście bardzo, bardzo ważne. Pod spodem ma nóżki, także jak sobie kładziemy, no to też na tych nóżkach. To w ogóle jest takie milusie, mięciutkie, fajne, naprawdę bardzo, bardzo fajne. To jest bardzo ważne, że to się musi zamykać, dlatego że wiecie co, ja mam takie doświadczenia, że jak lecieliśmy pierwszy raz, jak lecieliśmy pierwszy raz, w ogóle mówię o psie, a nie ma mojego psa, gdzieś poszedł. Jak lecieliśmy pierwszy raz, to była taka sytuacja, że kupiliśmy taką torbę. Myśleliśmy, że ta torba może być. Ta torba się cała zamykała, ale ona była taka, że, że, że jakby tutaj pieskowi wystawała głowa. No i wiecie, no wszystko spoko, my myśleliśmy, że to jest dobrze, no ale okazało i aha, no i w ogóle co ciekawe, to nas, to Wam pewnie gdzieś tam kiedyś w jakimś vlogu opowiadałam, wtedy jak się to zdarzyło, bo to była taka straszna dla nas przygoda, że z kraju nas wypuścili, myśmy wtedy lecieli do Portugalii, z kraju nas wypuścili, sprawdzili na lotnisku, wszystko było super, ale jak wracaliśmy, to z Portugalii nie chcieli nas wypuścić. Powiedzieli, że musimy, że ta torba nie może być na pokładzie, że psu wystaje głowa, głowa nie może wystawać, w związku z tym musimy iść kupić e, jakiś transporter e, taki zamykany. Słuchajcie, niedziela, godzina chyba szósta rano czy siódma, idźcie sobie kupić w Portugalii, jeszcze w dodatku, gdzie nie znacie, idźcie sobie kupić transporter. No naprawdę dramat. To był dramat. Myśmy tam przeżyli straszne rzeczy, straszne, po prostu myśmy tam chodzili od człowieka do człowieka, ja błagałam tam wręcz, żeby nas już wypuścili. Płakałam tam po prostu już. No i w końcu się zlitowali nad, na, na, nad nami i nas po prostu puścili, ale to było wyjątkowo. Ale już teraz to wiemy i w związku z tym dlatego kupiliśmy taki transporter, który się zamyka. Dlaczego? Dlatego, że wymogi są takie, taki jest przepis, że zwierzątko, w moim przypadku piesek, musi być zamknięty w czasie lotu w takiej torbie.
No i właśnie, i tutaj, moi drodzy, jest taka sytuacja, że... Aha, oczywiście jak już coś takiego kupiliśmy, to też bardzo ważne jest tutaj, że ja mam też kocyk. Ja kupiłam też kocyk, taki mięciutki. Poszłam po prostu do Pepco, słuchajcie, kupiłam taki polarkowy, fajny, superowy, milusi kocyk. I co ważne, żebyście przed takim lotem, ileś tam wcześniej, my to chyba tak z miesiąc wcześniej co najmniej, wystawiliśmy, złożyliśmy ten, tą torbę tak, żeby ona już sobie stała. Wystawiliśmy, słuchajcie, na podłogę, postawiliśmy w pokoju, w takim miejscu, gdzie nasz piesek, no jakby gdzieś tam często jest, znaczy on jest w sumie wszędzie, ale wystawiliśmy ją w, właśnie w dużym naszym pokoju, dałam tam ten kocyk i zachęcaliśmy go do tego, żeby on wchodził do tej torby, żeby się oswajał. Bardzo ważne jest to, żeby się pies z tym oswoił, żeby on poczuł, że to jest coś bezpiecznego, że to jest coś jego. Ja mu tam wkładałam jakieś przysmaki, on sobie tam jadł. No, takie wiecie w ogóle. To była taka adaptacja w domu. E, no i tak, i wracając do tego, że na pokładzie on musi być zamknięty, to przepis jest właśnie taki, że cały lot y, musi się odbywać w taki sposób, że pies jest tam w środku zamknięty. Możemy go mieć na kolanach nawet, w sensie wiecie, że tutaj sobie jest zamknięty, ja sobie go trzymam. Jedynie w czasie y, startowania samolotu oraz lądowania pies musi być w takiej torbie zamknięty y, pod siedzeniem y, przed nami, czyli przed nami jest siedzenie, pod to siedzenie wkładamy taką, taki transporter i tam musi być piesek na czas właśnie startowania i lądowania. No takie są wymogi, natomiast poza tym można go stamtąd wyciągnąć i dać tą torbę na kolana. No ale właśnie, tutaj, moi drodzy, wszystko zależy od stewardess, od obsługi samolotu, ponieważ no my mamy doświadczenia bardzo różne, mieszane, ale tylko raz, jedyny raz trafiliśmy, lecąc właśnie teraz do Włoch, trafiliśmy niestety na bardzo nieprzyjemną panią z obsługi, na bardzo, bardzo nieprzyjemną stewardessę, która jeszcze powiedziała nam w dodatku, że ona kocha zwierzęta. Kocha, ale ona nie może pozwolić na to, żeby ten pies jakkolwiek w ogóle był na moich kolanach. Ja go nawet nie chciałam wyciągać z tej torby. Ja chciałam, żeby ta torba była na moich kolanach, żebym ja mogła zapewnić mu takie, wiecie, poczucie bezpieczeństwa, że jest na moich kolanach. E, chciałam, słuchajcie, nawet zrobić tylko tak, że na przykład jak on sobie siedział tam w środku i piszczał, bo trochę piszczał, to ja tak sobie tylko tu od góry uchylałam, żeby tylko rękę tam włożyć i go pogłaskać. Nie. Pani, słuchajcie, przychodziła uparcie do nas, dosłownie, nie przesadzam, ale chyba co dwie minuty, sprawdzała, czy na pewno ten pies jest pod spodem, mimo tego, że to było już w trakcie lotu, już lecieliśmy, pod spodem pies musiał być, pod siedzeniem i na dodatek nie wolno mi było tam włożyć ręki. Jak ona tylko zobaczyła, że ja wkładam rękę, po prostu tak wrzeszczała, jak Potłuczona po prostu. E, mało tego, chciałam mu dać wody, no bo właśnie, to jest kolejna rzecz ważna, żebyście zakupili sobie, to jest w ogóle coś, co się bardzo przydaje na wyjazdy, na wszelkie wycieczki, jak, jak, jak odbywacie z waszymi psiakami czy zwierzątkami, zakupili takie butelki, takie, takie, no, takie kubeczki właściwie, które, nie wzięłam tego kubeczka tutaj, żebyście zakupili takie kubeczki właśnie, żeby mieć tam wodę. To jest taki kubeczek, słuchajcie, że w środku jest woda i jak się to odkręci, to do tej zakrętki nalewa się wody i pies z tego pije, ma jak miseczkę. Wszystko super, słuchajcie, tylko że ta pani nie pozwoliła mi mu dać pić. Na dole, w tym, się, w tym akurat samolocie jakoś było w ogóle bardzo gorąco, a tam na dole było jeszcze bardziej gorąco. Jeszcze on zamknięty w tej torbie. Słuchajcie, dramat. Ten pies mi tak piszczał, że ja jeszcze nigdy nie słyszałam, żeby mój Amiś tak piszczał. No serce mi się krajało, płakałam tam przy nim, no nie był to dla mnie przyjemny lot. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, pomimo tego, że już wcześniej lecieli, lataliśmy i nie było takich sytuacji. I jak wracaliśmy, też nie było takich sytuacji. Słuchajcie, wszyscy zgodnie rozumieli to, że kiedy leci, startujemy i lądujemy, owszem, musi tam być na dole, ale kiedy jest, yy, kiedy lecimy już, kiedy jesteśmy już w górze, ta torba może być na naszych kolanach. No i słuchajcie, jak wszędzie tam, gdzie pozwolili nam, żeby ta torba była na naszych kolanach, mój pies był bardzo spokojny. On się złościł, znaczy złościł, on płakał wręcz, piszczał, tylko tam, wtedy, kiedy on musiał być na samym dole i kiedy ja nie mogłam nic zrobić. Oczywiście mówiąc między nami, to tak nie było wcale, bo jak ona sobie szła tam do tyłu, to mój mąż po prostu patrzył tam, wiecie, to jak my się zachowywaliśmy trochę jak dzieci w szkole, nie? Idzie, idzie, nie? Kiedy nie szła, to ja tam, już nie biorąc go na kolana, ale wiecie, tak, tak schylałam się do niego i go tam, wiecie, głaskałam w tej torbie, wkładając tylko rękę, żeby mu było po prostu tak bezpieczniej. A jak tylko szła, to szybko to zasuwałam i, i, i siedziałam grzecznie, udając, że wszystko jest w porządku. Kiedy zobaczyła, nie daj Boże, to stawała nade mną i tylko krzyczała close, close, nie? Żeby to zamknąć. Więc słuchajcie, naprawdę było to nieprzyjemne, niefajne, ta pani była bardzo niefajna. Gdybym chciała coś z tym zrobić, może nawet bym mogła coś z tym zrobić, bo myślę, że tutaj ochrona praw zwierząt mogłaby zadziałać. To naprawdę nie było, jak to mówi się, nie było to ludzkie, nie? Ale to nie było też, no, no, no tak traktować nie wolno nikogo, zwierzątka też. Było to bardzo niefajne, także to była nasza taka nieprzyjemna przygoda. Ehm, ta pani to argumentowała tym, że y, ktoś może być uczulony na pokładzie na y, psa. No ja nie mówię już o tym, że ten pies ma włosy, ja rozumiem, że ktoś może być uczulony na ślinę, ale słuchajcie, czyli że chodzi o to, że jak jest na dole, to ktoś nie jest uczulony, bo tam do jakiegoś momentu na dole nie ma tego, jest strefa nieuczuleniowa, tak? A już wyżej jest uczuleniowa. No dla mnie to jest w ogóle niepojęte. Nie mówiąc już o tym, że nie wiem, co ta pani powiedziałaby, gdyby był pies przewodnik, bo jeśli ktoś by był uczulony, no to co?
Także słuchajcie, no nie fajna przygoda. E, tak to się z Wami dzielę tym, żebyście wiedzieli, że to wszystko zależy od ludzi. Naprawdę. E, my tylko raz tak źle trafiliśmy, poza tym wszystkie pozostałe loty nasze były super. My lecieliśmy Lufthansą teraz i jakimiś takimi, w ramach Lufthansy, jakimiś takimi włoskimi liniami, bo lecieliśmy tam z przesiadkami w, w Monachium, więc jakby stamtąd też jakieś takie włoskie linie w ramach tego były. No i właśnie w tych włoskich liniach ta pani była taka niemiła. No, to taka sytuacja, słuchajcie. Ważne jest, żebyście mieli tą wodę w kubeczku i też ważna sprawa, żebyście nie zrobili takiego czegoś, że wiecie, że tą wodę gdzieś tam dacie na przykład do jakiejś torby, która wyląduje nagle w luku i w tej, w tej wiecie, takiej na dole, na górze w tych, tych takich zamykanych tych i już nie będziecie mogli po prostu tego otworzyć, żeby Wam się tak nie zdarzyło, więc pilnujcie tego bardzo, bo woda jest bardzo ważna. Kolejna sprawa, no to ważne jest, żebyście przed, zanim wylecicie, żeby piesek się załatwił, czy tam zwierzątko się załatwiło, no bo też ważne, żeby później nie było takiego, wiecie, takiej sytuacji, że, że, że będzie problem z nieczystością. No różne są zwierzaki, mój zwierzak nie lubi absolutnie niczego jeść w trakcie, bo on się po prostu tym stresuje, jest raczej taki czujny, patrzy i na pewno nie ma ochoty wtedy na żadne jedzenie, więc jeśli chodzi o żadne przysmaki, to w mo- przypadku mojego psa nie wchodzą w grę, ale jeśli macie takie zwierzaki, które lubią, to można dać jakiś właśnie jakiś, jakiś przysmak do, do torby, żeby on sobie tam się czuł fajnie i sobie mógł tam zajadać. Można mu dać jakąś swoją ulubioną zabawkę. Mojego psa to nie rusza w ogóle. Mój pies jest wtedy bardzo poważny i absolutnie nie ma takich w ogóle, absolutnie, nawet mogę sobie dawać, nie? No, chyba sobie myśli, żartujesz kobieto, ja tutaj mam poważną misję do spełnienia, muszę dolecieć na miejsce, nie? W ogóle, co ty ode mnie chcesz? No, także słuchajcie, chyba podzieliłam się z Wami właściwie, aha, no i w ogóle jak już dolecieliśmy, to wszystko było super i piesek, no tam, y, mój pies tak ma, że on się też jakiś jeden, dwa dni tak, y, wiecie, tak musi zaklimatyzować. To znaczy, że jak jest w jakimś nowym miejscu, to chodzi za mną wszędzie, krok w krok, bo nie zostanie nigdzie sam. W sensie, że jak y, ja sobie idę do kuchni, to on musi zostać, to on nie może zostać sobie tam, gdzie sobie leżał, tylko musi ze mną iść do kuchni. Po dwóch dniach to mija i już, już się czuje w danym miejscu, w danym domu, gdzie mieszkamy, czuje się swobodnie i już widać, że, że jest lepiej. Także tak to z moim pieskiem, ale myślę, że on jest bardzo szczęśliwy, że w ogóle z nami jest. Dobrze się czuje, jest szczęśliwy. Ja jestem szczęśliwa, że nie muszę go zostawiać, bo ja go nie lubię zostawiać, bo ja go bardzo, bardzo kocham. Uważam, że jak kupiłam psa, to nie po to, żeby go teraz za każdym razem, kiedy gdzieś wyjeżdżam, po prostu oddawać. Uważam, że... Znaczy oczywiście nie mam nic przeciwko, jeśli ktoś y, tak ma akurat, że, że, że potrzebuje, że tak musi, albo że no ma takie możliwości, to ja jakby nie mam nic przeciwko, no ale ja osobiście tak uważam, że kiedy tylko mogę, to zawsze go ze sobą będę zabierać. Yy, podzieliłam się z Wami chyba już wszystkim. Jeśli będziecie mieć jeszcze jakieś pytania, czego tutaj nie powiedziałam, yy, to oczywiście dawajcie znać, ja jeszcze jak najbardziej odpowiem.
Co jeszcze takiego? No, zabraliśmy mu wszystko to, co lubi, czyli jakąś tam ulubioną zabawkę, żeby tam gdzieś miał, nie? No jedzenie zabrałam, bo mój pies, no to jest malutki piesek, nie je dużo, więc no zabrałam, mogłam zabrać, nie jechałam też na długo. Gdyby była taka sytuacja, że, że, że wiecie, że, że jakoś nie dałoby się zabrać, bo na przykład byście już nie mogli, nie, nie mieściłoby Wam się do bagażu, nie? To zawsze można kupić też na miejscu jakieś jedzenie. Zabrałam mu ubrania, zabrałam mu jakąś kurtkę, bluzę, no bo to jest York, więc ja nie wiedziałam też, czy tam będzie ciepło, czy może będzie jakoś zimno, może nie wiem. No wiecie, zabrałam też takie rzeczy. No, także to tyle z mojej strony. Tak jak mówię, jeśli macie jakieś pytania, to jestem otwarta. A teraz trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!